Siemano widzowie, z tej strony Kacper. Na wstępie tego odcinka chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Bardzo mnie zaskoczyła wasza aktywność pod ostatnim filmem. A dzisiaj, jak widzicie, wracam z, no, z łąki. Belki byłem zbierać Władkiem, a Władka wam niestety nie pokazałem, bo zapomniałem. I jeszcze wam nie pokazałem prasy i szesnaście czternaście. szesnaście czternaście to bardzo podobne jest do dziesięć czternaście, który tu stoi. Rozwoziłem y, przed odcinkiem jeszcze wapno trzydzieści. Kamazem woziłem, tylko to stoi w innym miejscu. Dobra. Ja sobie dam tutaj, bo one będą odstawione do stodoły. Dobra. E, cyk. Dobra, mam trzy piony jeszcze, bo no, przejdę. Cyk, dobra. A ten pienik, dobra. Jeszcze. O, dobra. Dobra, wsiadam do Władka i dobra. Władek będzie odstawiany. Dobra, to jest... To jest gaszy w sumie. Jak widzicie, jest dosyć późno, bo osiemnasta. Zaparkuję sobie tutaj. O, tu jest szesnaście. Ojej, górka tak. Tutaj jest ta szesnaście czternaście Ursus. No, go jeszcze wam pokażę w środku. A nie, ciemno to. Nie będę pokazywał, bo to nic nie zobaczycie, ani nic takiego. O, dobra, zamknę. Tutaj też. Yy, to jest tego. Ach, cholera, bym zapomniał. Właśnie dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia cztery. I dziadek mówił... Chwila. Ja się zamknąłem. I dwanaście dwadzieścia cztery. Ma iść na sprzedaż. Ma iść na sprzedaż dwanaście dwadzieścia cztery albo dwanaście zero cztery. Tak wygląda dwanaście zero cztery. A tak wygląda dwanaście dwadzieścia cztery. No więc wam daję wybór. Wy zadecydujecie, który ciągnik zostaje. Więc no. Tego. Mm, jeszcze czy sobie zobaczę. A no tak, przyczepy zostawiłem, dobra. Wezmę sześćdziesiąt.
Ech, za drugim. Biorę sześćdziesiątkę i rurę, bo przyczepy dwie zostawiłem na łące. Myślałem, że więcej będzie z tych łonek wszystkich. Yy, też tam zostawiłem, a nie sądziłem, że tak szybko wrócą jedny. A nikt nie jedzie. Dobra. Poszły konie po pytanie. Rura. Dobra, ja. Ta szwalnia dalej. Tam. Jeden pies, jak to się nazywa, ciągle włączony do cholery. Rura, rura. Poszły konie po pytanie. Nie no, powinno dać chyba radę. Dobra, teraz czy nikt nie ukradł? Niby osiemnasta. Nie, są, są, widać już. E, matko, matko. A, dobra, to przy tej, dobra. Dwie takie przyczepki. To też dziadka i tamta. Wam ich też nie, po, nie zdążyłem pokazać. Albo pokazałem. Nie pamiętam dokładnie. Bo ja teraz podjechać. O, tutaj mały zostało. Kurwa, czekajcie. Kurna mać, co za debil. Ja pierdzielę, ale tempak. To ci jutro muszę to przyjechać i... Nie, no, zbelować. Szkoda trawy. Kurna debil zasrany. Czepić. A bolec, kurwa. Dobra. A, zaweszkę jeszcze, kurna mać. Dobra, mam. Cyk. Kabelków nie ma, to się w tych. Na co za debil. Wziąłem coś sąsiada mojego, żeby mi to sprasował, bo ja miałem inne rzeczy do roboty. Poprosiłem go, oczywiście mu za to zapłaciłem. No to kurna, no nie no. Dobra, nie będę gasił, ja się jeszcze przejdę. Idę po polu, cholera, bo tak to nie może być. No to ci... No co? Nie, dobra. Nie, no dobra, widzowie, nie, to jest tragedia z tym człowiekiem. Ojej, ojej. Jaki debil z niego, ten fakt zasrany. Dobra. Jeszcze tak, o dobra, czekajcie, nie zatrzymam się. Mam drona, to wam odpalę. Dobra, patrzcie, już się nauczyłem ostatnio. Umiem operować dronem i jednocześnie jechać ciągnikiem. Patrzcie, kurwa, ale to zajebiście wygląda, no. No rura, rura, ośka, ośka, ośka. No nie, no jak Władek wjechał z, z tymi. Yy, skurna mać.
Yy, z... To jest jedną przyczepą, a może, ale z belami, no to kurna mać. No dawaj szybciej ty. No to kurwa, ja ci... Nie, ja cię sprzedam, szmacia, szmato. No rura, no. Gnido. Nie, no ja cię do złomu oddam, no. Dawaj szybciej. Ty masz klątwę Parczewa. Klątwą masz parczewską. Gnido. Przepraszam, że tak mówię, takie słownictwo, ale, ale ta sześćdziesiąta, ona... Jak byłem tam osobiście przyczepi, to rura, Willy, kurna, się odpaliło i ona te, do tego, jak to się nazywa? Mm, do, do rowu, no, to kurna, zapomniałem. A ja, a ja jak to, wtedy z dziadkiem jeszcze tam byłem. Dziadek ma ogólnie wyjść za pięć dni. A, i w ogóle taki news wam dam, że jak będzie dziesięć, dziesięć, dziesięć subskrypcji na tym kanale, to nagrywam piosenkę. I trochę minie z jakieś dwa trzy dni, zanim nagram tą piosenkę, więc musicie, będziecie musieli być y, cierpliwi, jak wiecie. Teraz jak to nagrywam, to mam chyba siedem, więc to naprawdę dużo, więc dobijajcie. Kurwa, to ci ja miałem do tego, no to ja pierdzielę. Widzicie, jak to człowiek na trzeźwo nie myśli? No to ci ja cię pierdzielę. Kurna mać, dobra. To po ziemniakach to do tej gnidy, tej cholery. To jeszcze już przyjadę, bo mnie wkurzyła i tak tym mędy społecznej. To jest Mendoza, widzowie. To jest Mendoza. On to specjalnie pewnie zrobił. Dobra. Dobra, ale... Dobra. A tutaj... Dobra, tutaj jeszcze przepcham. Ach. Ach. Dobra, wiecie co? O tu. Tyk, tyk. Aaaa! O Jezu, ledwo. Uff, dobra. Odczepione to chociaż. Odczepione. Dobra. Właśnie cholera, bo ja na skup miałem jechać. O, to cofaj. Co za... No nie, no jak mi się biegi jeszcze zakleszczał podczas jazdy, to... To ci... Ja to, ja to... Nie, ja to... Nie, to, to, to ci będą jaja. Ja to zostawię jak chu.
Dobra, czekajcie, bo ja mam te... Chwilę jeszcze podczepię. Cyk, cyk. Dobra, jeszcze tutaj pięka. Ja zobaczę tylko na takiej minimapie z telefonu. Ups, nie to. Allegro odpaliłem, hihi. Gdzie jest ten słup? Dobra, czyli muszę tak, tędy. Dobra, to się wyrobię. Raczej. Zapięte to pasami. Zapięte z rana patrzę. Dobra, Aśka, Aśka, Aśka. Jak będziecie chcieli i jakieś takie w prawdziwym życiu, prawdziwym i już schodząc z serii, y, jakiś ire, ie, ie, real, no że prawdziwe życie, co ja robię, takie obowiązki, to to mi napi-, o Jezu, kurwa, czy dobrze, że nikt nie widzi. I to napiszcie w komentarzu i, i zrobię ankietę na ile i na, na ile subskrypcji. Bo to jest kanał nie dla was. Dobra, nie przedłużając. Kurwa, to jedzie te dziadostwo. Zasrane szrot. No, tu jak się dobi-, dorobili. To Menna ta oszukuje na, na pieniądze. Kurwa, czekajcie. Dobra, jak ktoś będzie jechał, to w dupie tam. Jeszcze tu się przebiegnie. Szmacie. Ja go tak nienawidzę i, i tego. To jest mało powiedziane. O, on tutaj zawsze siedzi, on pewnie teraz śpi to. Wiecie co? Nasz, czemu on to? Tak lampkę frajerowi. O, jeszcze na samochód. O, jeszcze na ten. To ktoś z nich. Ten albo ten, dobra, nie, idę. O, ale szybki jestem. Dobra, jadę. Rura, rura. Rura. Poszły, a nie po betonie. Lew nie ściągnęło, matko. No, jedź tym szrotem. No weź tą skrępetę.
Czemu to nie chce iść? Się załamię tym ciągnikiem. Ja się załamię z tym gównem. Nie no, może jeszcze wrócić, wróci. O, tam jeszcze ten pole już przejechałem. W następnym odcinku, jak będziecie chcieli... O, tutaj jest też jest na, y, po lewej. A dziadek miesiąc w szpitalu leży, no to wiecie. I to nie ma, to już usło, to już normalne. Nie no, więcej co ja gadam. No jedź. Ja przysięgam cię. A mogłem się wymienić na tego Perkinsa. Mogłem. Mogłem cię wymienić. No. Na złom cię kiedyś wjazd. Zobacz, będę. No jedź. Jaduj. Tutaj jest ten chwila. Chwila. A tylko sobie jeszcze zobaczę, gdzie to jest. Kurwa, ja przecież z belami jadę. Nie, no przecież ja jestem jakiś głupi. Z belami tutaj przyjechałem, no. Matko, przecież do piekarni, no to... Jezu, żem się... Na darmo to żem jechał. No i jeszcze nie skręcasz, tak? Mendo. Złom na ciebie nie dała? Nie działa, to do krzaków ci dam. Ty, cholerstwo głupie. Do piekarni muszę dojechać, no to się w głowie nie mieści. No jedź, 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 jedź! O, teraz górki. Nie no, z górki nawet nie chcę jechać szybciej. Oj, przyszedł mi S M S, że jakiś alarm. A bo, bo ja mam takie włączone te alarmy, to mi to przychodzi i muszę to wyłączyć. Dobra. Oj, zjadę z boku. Dobra, z tym symbolicznym akcentem zakończę odcinek. Do widzenia.